Przesłania duchowe. Przesłanie na dziś. Spędzaj czas na łonie natury. Jesteś wspaniałą istotą, która tak wiele czyni. Wykonuje masę obowiązków i różnych zadań. Czasami możesz poczuć się przytłoczony ich mnogością lub nadmiarem. Przebywając w pełnej miłości i zaufaniu do siebie, podaruj sobie chwilę wytchnienia. Weź głęboki wdech i oddychaj. Głęboko i mocno, tak, żebyś poczuł, jak twój cały brzuch napełnia się powietrzem. Doceń prostotę i potęgę oddechu i jak możesz, wyjdź na spacer. Spacerowanie jest bardzo terapeutyczne, bo pozwala ciału i umysłowi uwolnić stres i napięcie. Wsłuchaj się dzisiaj w odgłosy natury, śpiew ptaków, szum drzew. Poczuj muśnięcia wiatru na policzkach. Odczuj ciepło promieni słonecznych, które ogrzewają twoją skórę. Kiedy oddychasz świeżym powietrzem, od razu poczujesz się ożywiony i pełen energii. Kup kwiaty lub inne roślinki, powąchaj je, porozmawiaj z nimi. Wpuść świeże powietrze do domu, biura i wypełnij swoje otoczenie spokojem. Zaufaj, że wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Zaufanie umożliwia umysłowi odpoczynek, a sercu osiągnięcie jeszcze większego spokoju. W oddechu jest coś magicznego, co pozwala zmniejszyć bardzo szybko poziom napięcia. Oddech czy spacerowanie to medytacja sama w sobie. Jeśli sobie na nią pozwolisz, łatwiej usłyszysz własne myśli i odkryjesz, jakie uczucia nosisz w sobie, co tak naprawdę czujesz.
Idź tam, gdzie poprowadzi cię serce. Nawiąż kontakt z przyrodą i z samym sobą. Nie bój się, nie stosuj wymówek, przecież zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Wystarczy więc kilka chwil, a poczujesz się znacznie lepiej. Uwierz, że jesteś wart tego, by obdarowywać siebie wszystkim, czego pragniesz i czego potrzebujesz. Powiedz dzisiaj do siebie z radosną miną, z uśmiechem: jestem dumny i zadowolony z tego, że poświęcam sobie czas.